Brimstone, a właściwie Liam Byrne, urodzony w Stanach Zjednoczonych, jest założycielem, a zarazem liderem protokołu Valorant. Tak, zgadza się, to on za to wszystko odpowiada. Brimstone jest doświadczonym żołnierzem, wręcz weteranem, który widział wszystkie możliwe rodzaje bitew i nigdy przenigdy nie zostawił w tyle rannego kompana. Jako pierwszy dołączył do protokołu Valorant razem z Viper, no a obecnie jest liderem całego przedsięwzięcia. Zanim przejdę dalej, to pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, o subie, pomaga mi się to rozwijać. Pamiętajcie też, że możecie mnie wspierać, z góry dzięki. Jeśli chodzi o charakter Brimstone'a, to jest on upartym człowiekiem, który zresztą jest takim ojcem całego protokołu Valorant, więc określenie Daddy Brim jest jak najbardziej słuszne. Nazywany jest Old Dog ze względu na swój wiek, a sam zresztą jest traktowany jako przywódca z respektem i szacunkiem przez innych członków protokołu. Do pewnego stopnia jest odpowiedzialny za wybieranie i zatrudnianie nowych agentów. W przeciwieństwie do Viper, Brim ma pozytywne nastawienie do młodych, jak i do zatrudniania nowych członków. Liam posiada granat zapalający, a oprócz tego wykorzystuje technologię, dzięki której może dominować na polu bitwy. Ma dostęp do szeregu umiejętności, które są oparte na satelitach, dzięki którym może rozmieszczać chmury dymu i prowadzić orbitalne ataki. Jego granat, jak i urządzenie do satelit zostało zaprojektowane przez Killjoy. Często inni agenci sobie żartują z wieku Brimstone'a, ale raczej są to takie śmieszki, a kiedy trzeba, okazują odpowiedni szacunek. Chociaż co prawda to ma on problem z obsługą nowych technologii i urządzeń, o czym świadczy chociażby jedno z graffiti, gdzie wszyscy ładują smartfony, a nasz dziadek jakąś starą Nokię. Jeśli chodzi o jego wiek, to ma coś około 45-50 lat, a z racji tego, że rok, w którym toczy się gra, jest to 2050 rok, to można powiedzieć, że jest mniej więcej z rocznika 2000-2005. Maksymalnie urodził się w późnych latach 90., więc wychowywał się wraz z internetem i technologią, ale ewidentnie w pewnym momencie stanął z tym wszystkim w miejscu. Brimstone ma swoje własne biuro, które jest zlokalizowane pod The Range. Zawiera kilka zdjęć z jego młodości, jak był dzieckiem, czy też jak pracował w straży, telefon oraz laptop, który możecie sami odwiedzić, wchodząc na obszar treningowy, podążając za graffiti mówiące nam o BS1 Office, czyli Brimstone, agent pierwszy, biuro. Jeśli chodzi o przeszłość lidera protokołu, prawdopodobnie urodził się w Baltimore i ma długą historię służby. Najpierw był strażakiem w straży pożarnej Baltimore, a później przeniósł się do wojska, gdzie przewodził grupę o nazwie Rage Ravens. Od zawsze był wybitną postacią i na jednej z kart gracza możemy zobaczyć, jak Brimstone kogoś niesie. Jest to jego przyjaciel, którego obecnie tożsamość pozostaje tajemnicą, chociaż sugeruje się, że nosił imię Tariq Porter poprzez jedną ze wzmianek w dokumentacji. Bliskie więzi, które Brimie miał ze swoim przyjacielem, są bardzo podobne do relacji KAY/O z Brimstone'em, przez co powstały teorie, że w rzeczywistości KAY/O to jego stary przyjaciel, który został przemieniony w robota. Na obecny moment twórcy ani nie zaprzeczyli, ani nie potwierdzili tej teorii. Brim w przeszłości również był częścią korporacji Kingdom, a dokładniej był dowódcą prywatnej, zmilitaryzowanej jednostki bezpieczeństwa Kingdom. Obecnie nie wiemy, jak i dlaczego opuścił tę korporację, ale jedno jest pewne, już nie zajmuje tam żadnej pozycji. Niestety, ale fakt bycia liderem dla Liama jest uciążliwe, zresztą sam się obawia konsekwencji tego wszystkiego i co może się wydarzyć, kiedy ktokolwiek popełni jakiś znaczący błąd. I to tyle, jeśli chodzi o Brimstone'a. Całą playlistę z lore znajdziecie w opisie. Pamiętajcie o łapie w górę, o subie, wpadajcie na Discorda. Wszystko znajdziecie na dole. Dzięki za oglądanie. Cześć!